Mianowicie chodzi o próg przed gimnazjum. Jeden jest zamontowany i jest to bardzo dobrze zrobione. Jest to próg, który w razie sytuacji nadzwyczajnej można demontować. On jest przykręcany na takie kołki bodajże rozporowe. Natomiast no, wydaje mi się, jest to bardzo konieczne, aby, aby ten próg powstał z drugiej strony tego dojazdu do gimnazjum, gdzieś na wysokości środka sali gimnastycznej. Wiem, że tam już projekty jakieś były. Już dochodziły słuchy, że blisko jest to realizacji, no ale póki co nie ma.
Od tej naszej tutaj drogi w prawo jest jeden zakręt, ostry prąd dziewięćdziesiąt stopni, wjazd jest na y, boisko i tam wyhamujesz do trzydziestu.
dziewięćdziesiąt, tak? Tak?
I teraz y, jadąc w stronę już górki i szkoły, dla mnie wystarcza tylko tamten próg, który istnieje z góry, bo z góry jest zawsze prędkość nieokreślona, nie przyhamowują ci i, i użytkownicy dróg. Z tej strony naprawdę, żeby się rozpędzić, to no, jest to mistrzostwo świata.
Panie dyrektorze, nie, nie wiem, jakim pan samochodem jeździ, ale proszę mi wierzyć, że, że ja też tego z własnych doświadczeń oczywiście nie, nie mówię, ale naprawdę z obserwacji. Ja pracuję tam, funkcjonuję i naprawdę można rozwi- rozwinąć przerażającą prędkość, jak tam w tych zatoczkach jest pełno dzieci. I wydaje mi się, że warto by jednak się pokusić i zastanowić nad tym tematem, ponieważ naprawdę to dotyczy i uczniów gimnazjum, i uczniów szkoły podstawowej. Mało tego, jeszcze na jakieś dodatkowe zajęcia są tam przeprowadzane maluchy, tam się pojawiają przedszkolaki, prawda? Jest to naprawdę niebezpieczne. Wiem, że koszty, gdyby był to taki próg spowalniający, montowany, nie są aż tak przerażające, ale no naprawdę gorąco bym zachęcał, żeby ten temat jeszcze raz się pojawił ze skutkiem już pozytywnym. No nie, po prostu nie, nie zmienię zdania, bo to są obserwacje wieloletnie, to nie jest, wie pan, to nie jest przypadkowa, przypadkowe jedno pojedyncze spostrzeżenie, tylko to jest analiza już od kilku lat i naprawdę jest tam niebezpiecznie. Młodzi ludzie siadając za kierownicą samochodu czasem są niestety nieobliczalni. Myślę o tych najmłodszych kierowcach bez wyobraźni jeszcze i, i to jest doskonałe pole, obojętnie o której godzinie tam będziemy przejeżdżać, no a szczególnie jest to niebezpieczne w czasie, kiedy dzieci są w szkole. Tam się zdarza tak, że przyjeżdża starszy brat, przyjeżdża, nie wiem, starszy kuzyn, przy okazji, no, trzeba się troszkę popisać. No, są takie, takie sytuacje i bardzo proszę, żeby ewentualnie to w jakiejś sytuacji rozpatrzyć. Pracuję już dziesięć lat.
To tam jest kąt dziewięćdziesiąt stopni zakręt.
Panie dyrektorze, to naprawdę niewiele, niewiele spowolni.
Ale powiem, powiem jedno, na głupotę nie ma siły, czy my zrobimy trzydzieści, czy dziesięć, czy dwadzieścia tych y, progów, to tylko rozum, rozum, jeszcze raz rozum pozwala nam, żeby ten...
Można się rozpędzić. No nie ma. No ale jeden by wystarczył. Nie zawsze możemy liczyć na rozum.
A pięćdziesiątka obowiązuje, a tam faktycznie y, y, bardzo ciężko z, tej, z tego zakrętu, no chociaż wszystko jest możliwe.
To jest odległość, wie pan, do, do miejsca, gdzie wychodzą dzieci, to jest odległość na pewno więcej niż sto metrów, sto dwadzieścia, sto trzydzieści.
Tam jest kawałek sto, sto metrów.
No i to jest prędkość taka, którą już, odległość, na której można prędkość rozwinąć. No, mówię to z doświadczenia, z obserwacji przede wszystkim, prawda?
Obserwacji.
Z doświadczenia własnego nie. Z obserwacji.
Aha, czyli pan też tam jeżdża za szybko. <laughs> To już mamy teraz.
Obserwacji, tak, tak.
Jak nie ma progu, to się jedzie.